Witamy serdecznie. Zajmiemy się dzisiaj definicją, która nosi nazwę teoria źródeł. Czym jest teoria źródeł?
Usiądźcie wygodnie.
Bo będzie dużo.
Jest to dosyć trudna definicja.
<laughs>
Ona jest bardzo krótka w naszych definicjach katechetycznych, ale warto ją zrozumieć, ponieważ ona dużo nam objaśni odnośnie do procesu redakcji, tworzenia się, zwłaszcza pięcioksięgu, czyli pierwszych pięciu ksiąg biblijnych, ale nie tylko.
Kiedy ktoś wnikliwie sięgnie do tekstu Pisma Świętego, zacznie czytać, porównywać może różne fragmenty, zwłaszcza gdyby robił to w językach oryginalnych, natrafi na pewien problem. Zacznie się zastanawiać, jak to jest możliwe, że księgi, które są pozornie bardzo blisko siebie, zostały stworzone pozornie w jednym momencie, mają bardzo różny styl pisania. Używają bardzo różnych tak. słów na określenie nawet tych samych rzeczywistości. Na przykład Pan Bóg jest w jednym miejscu nazwany Jahwe, w innym Elohim. I
Jest to dosyć takie konsekwentne. Widać nawet odmienny sposób formułowania zdań, metaforykę. Co to jest? Czy to pisała ta sama osoba?
dlaczego tak się dzieje?
Otóż nie. Jak to? <laughs> Jak to? To pierwszej księgi rodzaju nie napisała jedna osoba, jedną księgę?
I to jeszcze Mojżesz?
Tak.
Przecież...
Oczywiście historia przypisuje to Mojżeszowi, ale redakcja tej księgi trwała kilkaset lat i było wielu redaktorów poszczególnych ksiąg biblijnych. I prawie żadna księga biblijna nie jest napisana od A do Z przez jednego redaktora.
<laughs> Jak to? I to nie kłóci się z tym, że to jest natchnione, objawione Słowo Boże?
Zupełnie nie. Zupełnie nie.
Wręcz przeciwnie. Potwierdza to, że Pismo Święte jest prawdziwe i rzeczywiście natchnione i objawione.
Julius Wellhausen, krytyk biblijny, jeden z największych, jeden z największych biblistów naszej epoki, czytając Pięcioksiąg, doszedł do wniosku, że można wyróżnić w zasadzie cztery tradycje redakcyjne, cztery różne, każda z nich ma swoją specyfikę. I to będzie się nazywało teorią źródeł, mianowicie, że każda, każdy z tych fragmentów będzie zakotwiczony w pewnej grupie charakterystycznych, odmiennych autorów.
Będziemy wyróżniać cztery zasadnicze źródła tekstów biblijnych. Pierwsze, może od razu wymienimy, tak? Pierwsze to jahwistyczna, jahwistyczne źródło, drugie elohistyczne, trzecie deuteronomistyczne i czwarte kapłańskie.
Jahwistyczne, dlatego że, dlaczego jahwistyczne? Ponieważ <coughs> rozpoznamy to, że najczęściej będzie mówiła ta tradycja redakcyjna o Panu Bogu, nazywając go słowem Jahwe. Elohistyczna będzie nazywała Boga El albo Elohim. Trzecia, deuteronomistyczna, warto to wyjaśnić, deutero, ponownie, drugie, nomium, to jest prawo. Będzie to najbardziej charakterystyczne dla Księgi Powtórzonego Prawa, gdzie będą szczegółowe opisy dotyczące kultu. I kapłańska, gdzie mamy do czynienia z opisem także kultu, tak jak w deuteronomistycznej, ze szczegółowymi określeniami, jak ołtarz ma wyglądać, ile ma mieć, jakie ma mieć wymiary, jak ma być ozdobiony, jak kadzenie ma wyglądać. Wszystkie przepisy prawne dotyczące kultu. Czyli jeszcze raz, jahwistyczna tradycja, elohistyczna, deuteronomistyczna i kapłańska.
Oprócz tego, że różnią się stylem, różnią się celem, w jaki, dla jakiego zostały te fragmenty księgi napisane, to przede wszystkim różnią się tym, że powstały w różnych okresach, tak, w różnym czasie i może się zdarzyć, że dosłownie dwa bardzo bliskie sobie opisy, na przykład stworzenie świata, tak?
Tak. Tak, jeden obok drugiego. Tak.
Mamy dwa różne opisy świata, czas bardzo, kilkaset lat i rzeczywiście mamy tam do czynienia z tak charakterystycznymi słowami, także charakterystycznym układem zdań, słów, a także sensów, pomysłów, że możemy spokojnie je od siebie oddzielić.
Są odległe czasowo. Tak. Tak.
Warto chyba też wspomnieć, opisać, jakie, na co zwraca dany, dany autor, czy też autorzy, bo tutaj chodzi o, o daną grupę, no niekoniecznie musi być jeden autor.
Tak. Mhm. Tak, tak, tak.
Tak, uwagę.
Też jakby popatrzeć historycznie, jak to się rozgrywało. Dlaczego są takie różnice? Najstarszą tradycją jest tradycja jahwistyczna. To jest około dziesiątego wieku przed naszą erą, czyli trzy tysiące lat temu powstała. Przedstawia wydarzenia z punktu widzenia Królestwa Judy. Wiemy, że Izrael był podzielony na Królestwo Południowe, czyli Judy, i Królestwo Północne, czyli Królestwo Izraela.
Izraela.
Jeden naród podzielony na dwa państwa. To jest z perspektywy tego państwa południowego.
Z podkreśleniem kapłaństwa pochodzącego od Aarona. Niektórzy dokumentaliści rozróżniają jeszcze w tradycji jakwistycznej dwa wątki, starszy i młodszy, ale tym nie będziemy się zajmować. W każdym razie to jest tradycja, która <clears throat> powstała w czasie oświecenia Salomonowego. Tak to jest nazywane przez historyków, czyli po Dawidzie. Mocne państwo, zasobne, no literaci mogą funkcjonować, pisać, opisywać potęgę, bliskość do Pana Boga. Pan Bóg się opiekuje, daje narodowi bogactwo, sławę, mocnego króla. Tradycja jakwistyczna. Następny etap to jest tradycja elohistyczna, późniejsza, jak tamta była dziesiąty, tak dziewiąty wiek, tak następna jest dziewiąty, ósmy, nawet do siódmego wieku, to jest tradycja elohistyczna. Odzwierciedla poglądy kapłanów z Shilo, czyli północ. Shilo nam się kojarzy z Samuelem i kapłanem, który, któremu się Pan Bóg objawiał. Heli, Heli, tak. Warto sobie Księgę Samuela przeczytać, bardzo poruszająca. To jest, te, te czasokresy się troszeczkę na siebie, one na siebie zachodzą, zazębiają, ale to jest znowu perspektywa północy. W Shilo jest jedno z ważniejszych sanktuariów Królestwa Izraela i to jest tamta perspektywa. Potem staje, no, wydarza się y, tragedia. Izrael jest uprowadzony do Babilonii.
Babilonu. Coś strasznego. Po prostu cały praktycznie naród został uprowadzony.
Przestaje państwo istnieć.
To jest y, chyba naj, największa taka starotestamentalna tragedia.
Elity.
Y, Chociaż dużo Izrael przeszedł, to jednak to jest moment, kiedy faktycznie państwo zostaje całkowicie przeniesione, czy też zni- zniesione.
Tak, wszystkie najważniejsze osoby, elity, które w sobie niosą kulturę i pamięć o narodzie. Tak? Czym jest Juda, Izrael, są uprowadzeni do niewoli. Tam zostali, to tak, to są ludzie, którzy wiedzieli jedynie jak przeżyć, ale nie niekoniecznie znali swoją tożsamość.
Tak, ci co zostali, ach, to jest
Zresztą jak w każdym państwie, dbałość o elity, czyli tych, którzy wiedzą, co to jest idea danego narodu. Wyciąć elity to jest zniszczyć państwo.
niszczyć naród.
Tak.
Izrael musi odnaleźć się na wygnaniu. Są w Babilonie, nie mają świątyni, nie mają miejsca kultu. Wobec tego ważne jest, żeby tą tożsamość przynależności do Boga zachować. Co wobec tego robią? Cały czas piszą o tym, że Podkreślając, kim są. Dlatego też powstaje w tym czasie przypomnienie prawa, tak? Jest przypominane prawo, jest, jest fakt przestrzegania prawa bardzo podkreślony przez, przez pisarzy tych deuteronomistycznych.
I tam powstaje ta tradycja deuteronomistyczna, która będzie spisana po powrocie do Izraela. Ona się charakteryzuje tym, że pokazuje, że największą cnotą jest wierność wobec jedynego Boga, bo są w Babilonii, gdzie jest wielobóstwo, prawda? Największym występkiem jest idolatria, czyli czczenie innych bogów. To jest zagrożenie kultu i zagrożenie swojej tożsamości. Pewna teologia historii, nie tylko prawo jest tam podane, chociaż nazwa jest Deuteronomium. I warto zwrócić uwagę, że to jest tradycja spisana za czasów Jozjasza, czyli kiedy, kiedy wracają już i oni żyli tą tradycją, ale on, no, ważne jest, żeby też Księga Pisma Świętego Starotestamentalna była spisana na terenie Izraela, a nie gdzieś indziej, bo inaczej by nie weszła do kanonu.
No to jest taka analogiczna sytuacja, jak wtedy, kiedy państwo polskie rozebrane także tworzyło, tak, artyści, pisarze, poeci tworzyli poza granicami Polski. I wtedy powstały no, takie, może być może nawet najpiękniejsze, tożsamościowe, polskie dzieła.
Tak. Trzeba było określić swoją tożsamość właśnie. Kim tak. jesteśmy? Do tego, do korzeni sięgnąć. I mamy y, Księgę Powtórzonego Prawa, znaczne fragmenty Księgi Jozuego, Księgi Sędziów, obu ksiąg Samule, Samuela, obu ksiąg królewskich. To jest właśnie ta tradycja deuteronomistyczna, która pokazuje, jak wielkim narodem byliśmy, jak, jakie mamy korzenie, jaki rozmach, jakie prawo, Tora, jak nas gromadzi, jakie ma znaczenie. To jest ważna tradycja. I potem, aha, no na przykład też, no tutaj co prawda możemy zrobić nawias, chodzi o piosenkę o Babilonii.
Ojejku, On the Rivers of Babylon.
Tak, słuchajcie, jaki to jest Boney M.
<laughs>
Tak. Damy link do naszego Q R-a, żebyście sobie włączyli. On the River of Babylon. No to jest psalm, w którym Izrael płacze nad tymi rzekami Babilonu, wśród pogan.
Ach, piękny.
Jest tam pięknie, są ogrody wiszące, ale to nie jest Jerozolima. Jerozolimo, jak zapomnę o tobie, niech mi język przyschnie do gardła, tak?
Tak, tęsknota, po prostu tęsknota za, za krajem.
Bardzo piękna piosenka. Tęsknota.
Tak, to jest no, tak y, analogiczne do, do naszej historii też, kiedy Polacy tęsknili za, za, za krajem y, y, i stworzyli wtedy największe epopeje nasze narodowe.
Tak. Może jeszcze uda nam się znaleźć szanty By the waters, the waters of Babylon.
Tęsknota.
Jak się uda, to tam tak.
Też ten motyw, też ten motyw tęsknoty za krajem.
I tak, i to był nawias. Idziemy do e, czwartej tradycji kapłańskiej.
Tradycji kapłańskiej.
E, więc ta tradycja przedstawia Boga jako no, nielitościwego, nie tak jak było w tradycji jahwistycznej, dalekiego trochę od ludzi. Za, zawiera szczegółowe opisy prawa rytualnego, przedstawia poglądy kapłanów ze świątyni jerozolimskiej. Co było celem, jakbyśmy popatrzyli na, na tę tradycję? Za czasów jahwistycznej tradycji kult odbywał się wszędzie. Można było tworzyć, było kilka sanktuariów, które funkcjonowały. Ale Izrael widział, że jeżeli jest rozproszony kult, to jest tak jak u tych narodów, które mają wielu bogów. Jest to niebezpieczne. Trzeba scentralizować kult, który ma się dokonywać jedynie w Jerozolimie. Jedynie w Jerozolimie. I ten, ta tradycja kapłańska, najmłodsza z tych czterech, bo to jest szósty, piąty wiek, jest już udokumentowany kult, który jest scentralizowany w Jerozolimie. Inne jakby sanktuaria, które są w Shilo, w Betel, już tracą na znaczeniu, a wszystko się odbywa właśnie w Jerozolimie. To jest ważny moment. Jeszcze tradycja babilońska, ta wcześniejsza, czyli ta deuteronomistyczna, w Babilonii Żydzi wymyślili coś takiego jak synagoga. Początek synagogi, czyli miejsca modlitwy w różnych wnioskach jest synagoga. Jak będziemy czytać Nowy Testament o Panu Jezusie, to on w synagogach. Centralny kult jest oczywiście w Jerozolimie. Tam się składa ofiary. W synagogach się nie składa ofiar. Tam się czyta Torę w synagogach, komentuje się miejsca modlitwy, ale kult taki związany z, e, e, o, tak, z ofiarami, z e, ofiarami kadzenia, przeróżnymi, e, całe ofiary są spisane właśnie tej księg, w tej, w tym, w tej tradycji kapłańskiej, odbywa się już w Jerozolimie.
Czytaniem. Patrząc w związku z tym na wszystkie te tradycje, te źródła, Możemy dostrzec bardzo duży związek pomiędzy tym, w jaki sposób autorzy ci pisali, jakich słów używali, na co kładli nacisk, co akcentowali, z sytuacją, można powiedzieć, daną narodu, czy też polityczną, czy kulturalną, społeczną. Bardzo łatwo jest, czy też no, w trakcie lektury dostrzec właśnie analogię, związek pomiędzy tym, że, tak jak powiedział ksiądz Dariusz, w dany sposób kult się odbywał, w dany sposób Pan Bóg był nazywany, w dany sposób modlitwa się odbywała, ofiara, z sytuacją, w której Izrael tworzył te dzieła. To też bardzo pięknie pokazuje, bardzo wyraźnie, że Pismo Święte powstaje w danym, w danym czasie, przez danych ludzi spisane.
Tak, tak. W danej kulturze wpływ ma także sytuacja polityczna. Niektórzy bardzo oddzielają kwestie religijne od politycznych. No, cała Biblia jest pełna polityki, ponieważ ją tworzy człowiek, a Pan Bóg nie zajmuje się człowiekiem wyabstrahowanym z jego politycznych aspiracji, dążeń. Nie? To jest błędne myślenie, bardzo niekatolickie, że polityka to religia tego nie dotyka. <laughs> Religia dotyka wszystkiego. Więź Pana Boga z człowiekiem bierze wszystko. Wszystko. Nie ma czegoś, czego Pan Bóg by nie ukochał w człowieku.
Dobrze, czy jeszcze coś dodamy?
Nie.
Tak więc te cztery źródła, o których warto pamiętać w trakcie czytania Pisma Świętego, wiedząc, że Pan Bóg
Tak. I, tak. I warto zapamiętać, że to się rozwijało także w takiej koncepcji właśnie też politycznej, nawiążę jeszcze do tego, żeby Izrael był silny politycznie, więc mamy z tej tradycji jahwistycznej, nawet elohistycznej, gdzie kult jest rozproszony, święta mają charakter rolniczy, rodzinny, ojcowie towarzyszyli, poprzez tradycję deuteronomiczną i kapłańską, gdzie celem jest centralizacja kultu. Nie w Betel, nie w Sychem, nie w Shilo, ale w Jerozolimie, aby państwo było silne i miało swoją jednorodną, autentyczną tożsamość.